Słońce, plaża, betoniarka, czyli jak konstruktywnie spędzić wakacje. Betoniarka firmy Skiwa sprawuje się idealnie, natomiast nasza taczka zaczyna mieć pewne problemy. O ile ruda już ją dawno zaczęła atakować, bo to była ocynkowana blacha i jak widać tutaj już mamy sporo wydrapań, też dlatego, że szpadlem czy łopatą jak się wybiera materiał, no to się rysuje. O tyle spotkał ją dużo większy problem, tak jak widzicie te rączki, które tutaj są, po prostu się rozpadły, a wypadły dlatego, że to mocowanie do miski po prostu przestało już zupełnie trzymać, bo przerdzewiało, ale rozwiązaniem naszego problemu jest ta magiczna podkładka. Większych już w sklepie nie mieli, <laughs> podkładka 4 cm, która złapie nam tą śrubkę jeszcze do resztki blach, która jeszcze nie zdążyła wyrdzewieć. Dodatkowo są to śrubki ze stali nierdzewnej. Ostatnio jesteśmy kustoszami śrubek ze stali nierdzewnej. To przynajmniej wiem, że te śrubki już na pewno przeżyją tą taczkę, a zawsze potem można je wykręcić i użyć jeszcze do czegoś innego. I voilà, proszę, taczka jak nowa. No nie do końca jest jak nowa, faktycznie trzeba pójść kupić nową. I tak w trakcie pielgrzymki do marketu budowlanego, to konkretnie w Castoramie, trafiłem akurat na promocję. Normalnie taka taczka firmy Verve u nich kosztuje 150 zł, a jak to jest z promocjami, czasami można trafić 50% taniej i wtedy taka okazja jest prawdziwą okazją, bo normalnie za jakieś 60-80 zł kupujemy taki sam cyganek, jak widzieliście wcześniej. Może jeszcze a propos tej poprzedniej taczki, ja ją kupiłem w 2018 roku, czyli podziałała nam całe 6 lat. Zobaczymy, ile ta taczka nam tutaj się sprawdzi. Jest podzielona na trzy części. W pierwszej części mieliśmy kołko pneumatyczne, trzeba sobie nadmuchać. Była też instrukcja, ale z instrukcją jest trochę mały problem, bo nie była w tej folice w środku, ale jakoś nam tutaj złapała wilgoć. No i niestety tutaj będzie trzeba trochę zgadywać, jak to poskręcać do kupy, ale myślę, że taczka to nie lot w kosmos i z tych pięciu elementów na krzyż damy radę coś zaimprowizować. Więc zaczynamy od położenia miski do góry nogami i przykręcamy pierwszy pałąk. No i już tutaj pierwsze odkrycie, że zapomniałem tutaj takich kątowniczków poprzykręcać i to w sumie już jest na plus tej konstrukcji, bo ile w poprzedniej taczce ten okrągły przekrój tego pałąka stykał się z miską, o tyle tutaj mamy taki profil, co prawda plastikowy, który nam tutaj ładnie zablokuje tą rączkę, żeby się to nie telepało na górze i nie było takich naprężeń, tak jak tam na styku śruby z miską, więc to jest moim zdaniem ciekawe rozwiązanie.
I tutaj dokręcamy do końca pozostałe śrubki. A jeśli jeszcze nie dokręcam kluczem, bo jak się dokręci od razu pierwsze śrubki kluczem, to potem pozostałe ciężko idą, robimy jakieś dziwne naprężenia. Ta taczka, dlatego też powiem Wam, widzicie, że używam jej do betonowania, choć to jest taczka ogrodowa. Łatwiej byłoby wziąć, może znaczy nie łatwiej, ale bardziej profesjonalnie byłoby wziąć taką taczkę spawaną, budowlaną, ale takie taczki mają swoją zaletę. Przede wszystkim są niższe, bo ja mam taką malutką betoniarkę, którą widzieliście na początku filmu. No i te taczki takie ogrodowe mają 60 cm, tak jakby do wysokości. Więc taka mała betoniarka spokojnie tam się nasypie, natomiast jak czasami tam mierzyłem takie bardziej profesjonalne taczki, no to niestety one są wyższe, też trzeba mieć też większą betoniarkę, a jeśli robimy tak okazjonalnie jakieś takie prace, tak jak ja je robię, no to po prostu musiałbym dużo więcej, większą betoniarkę kupić i większe taczki, no trochę to się robi takie za dużo sprzętu trzeba trzymać w garażu, a tak takie małe jeszcze możemy gdzieś użyć. No i tutaj kolejny ząg odkryłem, bo już poskręcałem ten pałąk, byłem zadowolony, że już robota dobiega końca, ale się okazało, że i to też na plus w tej taczce, że tu jeszcze mamy takie wzmocnienie, taką blachę, która nam tutaj dno tej miski będzie kompensowała naprężenia do tych pałąków i w poprzedniej taczce tego nie było i to było pierwsze miejsce, które powodowało, że tamta taczka <laughs> zaczęła się wyginać i rdzewieć, ponieważ jak nawalimy tam jakichś ciężkich kamieni, no to po prostu ta blacha po środku tej miski zaczynała się odginać i te mocowania, te pałąki zaczynały pracować w lewo, w prawo, no i przez to wykruszały tą blachę, ją obcierały, ten ocynk zrywały. Więc myślę, że ta taczka pożyje dużo dłużej od tamtej, ale ile to się okaże. Tamta pracowała 6 lat, tej jeszcze nie wiemy ile damy czasu, ale jak na razie jestem zadowolony. Jeszcze w tamtej poprzedniej taczce wymieniłem koło, bo tam takie koło tak jak jest tutaj, takie zwykłe pompowane. No niestety to tam jak się pojeździ trochę po kamieniach, no to trzeba te dętki wymieniać, kombinować, a koło pełne już czasem można jeździć, nie trzeba pompować, a jak tamta taczka stara się rozleci, to to koło pełne przełożę do tej, bo wydaje mi się, że rozmiary są takie same. Koło tutaj nie wiem, czy jest letnie, czy zimowe i czy jest kierunkowy ten bieżnik, więc nie będziemy brali za szybkich zakrętów i prowadzili brawurowej jazdy. Ale myślę, że naszych zastosowań się uda. W zestawie były klucze, ale powiem Wam, że tamte klucze są takie cieniutkie, że nimi coś przykręcić, to można się zapłakać. Więc jeśli mamy, to lepiej wziąć takie nasze zwykłe klucze oczkowe, płaskie i sobie tutaj ładnie już to dokręcić już do końca.
I już tutaj mamy ładnie dokręcone, jeszcze to samo z drugiej strony. No i przyszło czas na pompowanie. Mam kompresor taki samochodowy, na pewno byłoby szybciej, ale powiem Wam, że boję się pompować takie małe kółka, bo niby w takim kompresorku można ustawić ciśnienie, ale jakie to ma być ciśnienie, trudno powiedzieć, a takie kółko tak naprawdę to jest pompowanie, nie wiem, na 10 machów i możemy kontrolować tak naprawdę ten nacisk, bo tutaj jak widzicie roboty nie jest wiele, a co jakiś czas sprawdzając możemy się upewnić, że nie przepompujemy tego koła, bo zwyczajnie już ręcznie nie daje się pompować. Już tutaj po prostu już ta pompka nie daje rady, więc już więcej nie ma co kombinować. Zakręcamy wentyl. Powiem wam, że w tamtej poprzedniej taczce to jest też powód, dla którego się tamto kółko szybko rozwaliło. Kiedyś zapomniałem przekręcić wentyla, wpadł tam beton, to wszystko zaschło i ten wentyl już nie działał, więc już nie było jak pompować tego koła. Więc trzeba kłaść nową dętkę, no i tak się po prostu potoczyły sprawy, więc lepiej sobie to kółko, jeśli mamy tylko jedną taczkę i przy pierwszym rozwaleniu się wymienić na pełne. No i tak się prezentuje nasza nowa flota pojazdów do betonowania, bo przed nami wkrótce duże betonowanie i musimy być pewni, że nam w trakcie roboty się to nie rozleciła ta jedna taczka i zostaniemy z betonem w taczce, nieskończoną robotą i kombinuj wtedy człowieku. A ta taczka, jak już widzicie, twój pierwszy chrzest bojowy przeszła, już jest dobrze opaciana i jak na razie jestem bardzo z niej zadowolony.